Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, leży tutaj przede mną paczuszka, której się nie spodziewałam. Dopiero dzisiaj dostałam wiadomość na Messengerze, a ta paczuszka już dzisiaj do mnie od razu przyszła. To jest taki, dostałam prezent od Roweny D. Od naszej Wicki Roweny, nie tylko mnie. Ona komentuje, wygrała u mnie konkurs na live'ie i chciała się mi zrewanżować. I więc naprawdę jest ona nie za duża, nie za mała, ale jest ciężka. Nie wiem, co ona tam powpakowywała. Ale zanim przejdziemy do rozpakowywania tej paczuszki, chciałabym, kochani, dla Was ogłosić konkurs, to świąteczny konkurs na tipply. Odkładam na razie tą paczuszkę, pokażę Wam, co można wygrać w konkursie na tipply. On będzie trwał do końca listopada, tak żeby po prostu na tego 6 grudnia na Mikołaja ona do Was, do tej osoby, która wygra, doszła. Także tak. Do wygrania będzie, już Wam pokazuję, może akcent świąteczny. Urwało. Akcent świąteczny, pierwsze, takie fajne, tutaj mi się urwało podczas skarpetki. Bardzo fajne, mi się podobają i powiedziałam, że muszę je wziąć. Także takie skarpeteczki będzie można wygrać. Do tego Mikołajek, czekolada. Bardzo. To jest czekolada mleczna z mleka alpejskiego. W kształcie bałwanka. O, tak może powiem, bałwanka. Do tego, kochani, będzie Nivea. To jest perfekcyjny makijaż, zaczyna się od perfekcyjnej skóry. Czyli to jest profesjonalny żel do mycia twarzy z kwasem mlekowym. Oczyszcza i delikatnie złuszcza. Daily Feeling Sky Peel. Także takie coś można to się używa przed makijażem. Jeżeli najpierw chcemy położyć sobie makijaż, to najpierw robimy sobie tym, myjemy twarz tym żelem i dopiero nakładamy makijaż. Także to można wygrać. Co my tu jeszcze mamy? Do tego jeszcze mamy automatyczna konturówka do oczu, podkreślone skojarzenie.
Tak. Do tego z Garniera krem woda różana. To jest krem, tak. Różany krem nawilżający, odżywienie i ukojenie. Nie wiem, czy wszystko dobrze widzicie, może tą latarkę wyłączę. O! Kochani, zapal mi światło. Także taki krem z Garniera. Do tego jeszcze dwie maseczki. Jedna maska na tkaninie tonizująca, a druga zrelaksowana lama, ukojenie. <laughs> Będzie można wygrać. Do tego jeszcze maseczka z Be Beauty. Dwie aplikacje. Do tego muszę wyjąć, bo o tutaj jest cena, żebyście nie było widać. Tak, wszystko ok. Do wygrania będzie taki oto kalendarzyk. On był też na konkursie na tipply. Wygrała taki sam Ewa z kanału Lexus Flower. Więc będzie taki kalendarzyk. Oj. Do tego jeszcze będzie mgiełka do ciała. Taki to jest kwiat i pomarańcz albo cytryna. Do ciała piwonia i sól morska. O, takie coś będzie można wygrać. Do tego z takich rzeczy kosmetycznych i mam jeszcze w takim opakowaniu markową biżuterię. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. Tutaj ma markowe srebrno, gwarancja jakości. Próbę srebra ma 925 i jest to taka oto koniczynka. Zobaczcie, taka koniczynka będzie można wygrać. Także ja już ją tutaj delikatnie z tym papierkiem, oj, chowam, żeby się tutaj nic się jej nie stało. O, wkładam do takiego właśnie, o, I zamykam, także taką biżuterię będzie można wygrać. I ze słodkości będzie gumy do żucia. Już jestem. Dentysty. Już jestem, kochani, musiałam na chwilę przerwać. Także zamiast powiedzieć gumy, to powiedziałam dentysta, przepraszam. Będą takie właśnie gumy do żucia bez cukru. Do tego będą Skittlesy. Także mam nadzieję, że myślę, że Wam się moje prezenty podobają. Do tego śliweczka w czekoladzie i duża, duża paka Haribo Fantazja. Także te oto prezenty będzie można wygrać i do tego standardowo, a zapomniałam jeszcze, że dołożę jeszcze bryloczek w kształcie siódemeczki i bryloczek w kształcie trzynasteczki. Także to i standardowo do podrapania dwie zdrapeczki 500 tysięcy w banku i ekstra linie. Także trzeba być subskrybentem mojego kanału, mieć 18 lat skończone, dlatego że tutaj są też i zdrapki. No i do końca miesiąca zbieram wpłaty 5 zł, jeden los, więcej to więcej losów. Kto chętny, kto chciałby wziąć udział, to zapraszam. Także pokażę tak na szybko, chowając zdrapeczki za 20 zł, śliweczka w czekoladzie, żerki Haribo, krem do mycia przed makijażem, krem do twarzy, siódemkę i trzynastkę, Skittlesy, gumy do żucia, mgiełka do twarzy, bransoletka, kalendarz, oj, przepraszam, ruszyłam, maseczki, konturówka, bałwanek czekoladka i skarpeteczki.
Także nagrody przedstawiłam. A, i jeszcze do tych nagród dołożę takie serduszko. I to można sobie wyjąć. Można zrobić jedno mniejsze serduszko i jedno takie większe serduszko. O, to tak. To też dokładam. No i oczywiście jeszcze dokupię magnesik i pocztóweczkę. Także kochani, jeżeli jesteście chętni wziąć udział w konkursie na tipply, 5 zł to jeden los. I teraz przechodzimy do otwierania paczuszki od Rovenki. Także ja już tutaj może sobie przekręcę. Ja już tak położyłam, dlatego że tam z tamtej strony są, kochani, dane moje i Rovenki. Także otwieramy. Co ona tu nam nawkładała? Co ona... Aha, tu mamy zdrapeczki, to na razie odłożymy. Co my tu mamy? Mamy Chupa Chups, kolorowa zabawa każdego dnia, kwaśne paski. O, takiego czegoś jeszcze nie jadłam. Coś mi się wydaje, że chyba ciemno jest, nie? O, Chupa Chups. Zobaczymy, fajne. Nie jadłam. Co my tu jeszcze mamy? Co nam tu... O matka. Sweet Sheet Mask. Oho, maseczka na twarz. O, takie to jeszcze nie widziałam. Super. Mam tyle maseczek, że ja już nie wiem, które mam używać. Co my tu jeszcze mamy? Mamy czekoladę Alpen Gold. Czekolada gorzka wiśniowa. O, gorzkiej tak wiśniową nie jadłam, więc z miłą chęcią na pewno spróbuję i oczywiście z dziećmi się podzielę. Co my tu jeszcze mamy? <gasps> Gumy! Ach, a moje uwielbiają te gumy. Ja też. Ja też uwielbiam te gumy, więc dzieci na pewno się ucieszą. Dziękuję Ci bardzo serdecznie, kochana. Co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze jedną czekoladę orzechową. Karamel, crispy karamel. Pyszna. Ja lubię orzechy. Aha, tylko ja się tu... A, czekolada mleczna z alpejskiego z orzechami ziemnymi i kawałkami karmelu, chrupkami zbożowymi. Niam, niam, niam. Wiesz co lubię? Wiesz co lubię, kochana? Co my tu jeszcze mamy? Coś ty tu jeszcze napakowała. Kolejna maska. A, magiczny jednorożec. Maska na tkaninie, wygładzanie, ekstrakt z białych kwiatów, witamina C. Takiego to jeszcze ja nie miałam. Już jestem. Co my tu mamy jeszcze? Matko kochana.
Ojeju, a jak ślicznie zapakowane wszystko. Jeju, nie trzeba było, kochana. Pink Passion Lip Scrub. Cukrowy skrub do ust delikatnie usuwa martwy naskórek. Dzięki naturalnym składnikom pomaga utrzymać usta miękkie i gładkie. Olejki, witaminy nawilżają i odżywiają skórę warg. O, o. A jak to? Otworzymy, zobaczymy. A. Ale ładnie pachnie. Ojej, jak ślicznie. Jak ślicznie pachnie. Co my tu jeszcze mamy? Och Jezu! Ania, życie do przodu pogania. O matko, świetne! I Rzeszów. Super, o nie, ale to jest świetne! <laughs> Ania, życie do przodu pogania. No rewelacja, kochani, rewelacja. Dziękuję Ci, kochana, takie wielkie, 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 takie ogromne serducho dla Ciebie, naprawdę super. Zaraz wyląduje na moją lodówkę. Super. Lecimy dalej. Co my tu jeszcze mamy? Oho, kto to jest? Jeju. Tu już mamy pusto. O Boże. Jezu, jakie to śliczne. Otworzymy sobie. Zobaczcie, jakie to piękne. Jakie to śliczne. Boże. Jakie to piękne. No prześliczne, zobaczcie. Mam teraz tych kalendarzy, że nie wiem, który używać. <laughs> Ale się przyda, oczywiście. Super. W takim tym, Boże, piękne. Rowenko, bardzo Ci, kochana, dziękuję. Aha. Sprawdzimy sobie. Oj. <laughs> Pięknie. Super, Boże, kochany, dziękuję Ci, Rowenko, naprawdę śliczne. Naprawdę. No nie mogę, no ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Czym ja sobie na to zasłużyłam? Czym ja sobie na to, za to wszystko zasłużyłam? Po prostu, no ja nie wiem. Bardzo, kochani, was proszę, dla Rowenki, takie wielkie, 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 ogromne, jak najwięcej tych serduszek postawmy Rowence, bo nie musiała się za to odwdzięczać. Wygrała.
To wygrała, tak, ale nie musiała się tego odwdzięczać, naprawdę. <clears throat> Tylko Rowenka napisała mi w Messengerze, że niestety zapomniała dołożyć listu. Ale ty się, kochana, tym nie przejmuj. Tym się, kochana, nie przejmuj. Także sprawdźmy, co tam tutaj kochana ze zdrapeczki dała. Mamy Big 7, mamy 500 tysięcy w banku, o matko. Mamy Rubinowe 7, mamy się wykosztowałaś 100 tysięcy w gotówce, czarną perłę i nie czas umierać Bonda. 10, 20, 30, za 40 zł. Przecież to też kosztowało majątek. No nie mogę. Dobrze. To co, kochani? Drapiemy. Nie przedłużamy, bo i tak ten filmik długo już trwa. Także zdrapniemy sobie te zdrapeczki i lecimy. Także w bonusiku mamy, no nie, Rowenka naprawdę ma bardzo, bardzo duże serduszko, naprawdę. Ja nikomu nie każę się odwdzięczać za to. Ja robię konkursy, bo chcę, żebyście wygrali i żebyście mieli te wygrane, ale nikt się nie musi mi za to odwdzięczać. To jest dla mnie przyjemność robienie komuś. Także mamy aparat. Już nawet nie wiem, co już mam powiedzieć. No, odebrało mi bomba, odebrało mi słowa. No nie mam, nie wiem jak to w ogóle co mówić. Mamy kotka, mamy mapa, mamy krzesło, mamy motor i mamy kask, czyli jest pusta. Lecimy. Oj, lecimy czarną perełkę. Jeszcze może przybliżę. Lecimy perełkę i w perełce mamy samolot, gwiazdę, łódź, koronę, pierścionek, sztabka, skrzynia, sejf, walizka i zamek. Ta też jest pusta. Lecimy kolejną. 100 tysięcy w gotówce.
I może troszkę oddalę, bo coś ucieka. O, i sprawdzam. I mamy 17, 11. Poczekajcie, zaraz do Was wrócę. Już jestem, wzięłam sobie coś innego do drapania. U męża znalazłam, więc sobie podrapiemy tym. Mamy 11, mamy 14 i mamy 31. Także to są nasze wygrywające liczby. I o, za daleko poleciałam. 33, 2, 18, 1. O, mamy 11. Super. Fajnie, widzisz? Rowenko jest. 35, 7, 12, 4, 15 i 32. A pod jedenastką mamy 5 zł. Także super. C, C, C. Piąteczka jest na pomnożenie. Kochana, super. Teraz polecimy siódemeczkę. I w siódemeczce mamy 13, 43, 44, 38, 33, 14, 28, 34, 31 i 10. Także jest pusta. Teraz polećmy sobie Big 7 i mamy kufer, lusterko. Ja sobie przewinę na drugą stronę, bo jakoś mi wygodniej. Lusterko, bransoletka, złoto i czekolada, szminka, worek, perfumy, torba i brylant. Kolejne mamy safe, naszyjnik, róża, trofeum i <coughs> przepraszam, perełkę. Kolejny, ostatni rządek mamy tron, świnkę, prezent, zegarek i okulary. No niestety, jest pusta. Ale ty, Rowenko, się niczym się ty, kochana, tu mi nie przejmuj. To są tylko zdrapeczki.
Ale bardzo się cieszę, że mogłam podrapać z innego miasta sobie zdrapeczki. I lecimy. I mamy 37, 37, 26, 6, 40 i 33. I drapiemy. I mamy 9, 14, 24, nie ma. I patrz, widzisz, kochana, mamy złoto. Widzisz, mamy złoto. 39, 8, 28, 5, 30 i 19. Nie ma. Kolejny rządek. 34, 21, 25, 13 i 17. I ostatni rządek jest to 32, 15, 12, 38 i 27. I pod sztabkami złota mamy 20 zł. Zobacz, widzisz, kochana? Super. Super. Bardzo się cieszę. Ty na pewno też, kochana, się cieszysz, że zdrapeczki nie okazały się puste. Także na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na 6 zdrapeczek wygrały nam, kochana, dwie, a były za 10, 20, 25, 30, za 40 zł, a mamy 25, czyli 15 zł na minusie. Ale to jest prezent od Ciebie, kochana, więc ja jestem, jakby powiedzieć, na plusie. Więc 15 zł, 25 zł mam na... Nie, przepraszam, bo tu mam 20, to jest 25. No, 15 zł na minusie, tak jakby powiedzieć, ale ja jestem na plusie 25 zł, kochani. Także ja jestem zadowolona ze zdrapeczek, a tym bardziej jestem zszokowana tymi oto prezentami. Naprawdę jestem w mega szoku. Kochana, wykosztowałaś się naprawdę. Bardzo Ci, kochana, serdecznie dziękuję za to, za te prezenty.
Za Twoje dobre, dobre serduszko. A Was, kochani, proszę bardzo o łapeczkę dla mnie pod tym filmikiem, bo zauważyłam, że spadła też i oglądalność. Jest Was dużo, bardzo, bardzo dużo. Chciałabym, żeby wszyscy, żeby było jak najwięcej tych łapeczek. Chciałabym widzieć, ile Was jest najwięcej oglądających na moje filmiki. Także proszę, pokażcie mi, ile Was ogląda moje filmiki. Tyle poproszę łapeczek pod filmikiem. I oczywiście w komentarzu dla Roweny D wielkie, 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 ogromne, przeogromne serduszka, największą ilość, jaką tylko możecie, serduszek dla Rowenki. A ja Was, kochani, zapraszam do konkursu na tipply i do konkursu na 1000 subskrypcji. Na razie nie wiem, kiedy dojdzie do tego 1000, bo naprawdę bardzo się dzieje, dużo spada. Raz rośnie, raz spada i tak w kółko, i tak w kółko, ale mam nadzieję, że niedługo to tego dojdziemy. Także, kochani, widzimy się w kolejnym odcinku. Ja Wam życzę przemiłej, przesympatycznej środy, słonecznej i buziaki. Trzymajcie się. Pa, pa.